Zielone zaplecze Miejskiego Ośrodka Kultury w Gnieźnie w czwartkowy wieczór wypełniło się wyjątkowymi brzmieniami. Przed przybyłymi na koncert wystąpił poznański kwartet Improsonus. Muzyków tego kwartetu łączy pasja do muzyki, przyjaźń i wspólne artystyczne wartości.
Średniowiecze, które króluje u nas w tym roku, daje pole do wielu różnych interpretacji i możliwości, a muzyka jako jedna z królo, z będących takim królującym i panującym działaniem kulturalnym, i daje też szerokie możliwości. Kilka tygodni temu mieliśmy okazję posłuchać różnorodnych zespołów, które interpretują także z jednej strony muzykę średniowieczną, ale z drugiej strony bardzo tak swobodnie nawiązują do tego czasu. Dzisiaj zespół, który improwizuje, improwizuje tematy i cytaty z czasów średniowiecza, ale nie tylko z tej muzyki kościelnej, tej choralnej, tej takiej, która znana jest w kościołach, ale też tej takiej świeckiej. W czasach średniowiecza chodzili trubadurzy, truwerzy, wędrowali po różnych miastach, komentowali to, co się dzieje w różnych miejscach.
W skład kwartetu wchodzą Katarzyna Stroińska-Sierant grająca na fortepianie, Jarosław Sierant na skrzypcach, Dawid Tokłowicz na saksofonie sopranowym oraz Jarosław Tokłowicz na instrumentach perkusyjnych.
Nazwa naszego zespołu Improsonus, dwuczłonowa, wskazuje na to, że główną intencją naszej działalności muzycznej jest improwizacja, sonus to brzmienia, a więc pokojarzyliśmy różnorodne brzmienia, takie, dzięki którym można będzie grać muzykę w szerokiej stylistyce, a więc skrzypce, saksofony, bas klarnet, fortepian i szeroka gama instrumentów perkusyjnych. Skąd inspiracje? No, myślę, że muzyka improwizowana od zawsze, jeżeli chodzi o muzyków jazzowych, sięgała po bardzo różne źródła. W naszym przypadku jest to zarówno muzyka sakralna, jak i muzyka ludowa, ale także tematy filmowe, tematy polskich kompozytorów. Wszystko w zasadzie, co jest kanwą, na której możemy po prostu sobie poimprowizować. A co dzisiaj usłyszymy? Cóż dzisiaj usłyszymy? Nazwa koncertu Jazzowy Skansen sugeruje oczywiście, że koncert będzie Będzie oscylował w, w duchu, w idei odbywających się wielu imprez na terenie Gniezna, nawiązujących do epoki średniowiecza, do wydarzeń za czasów Bolesława Chrobrego. Będzie to oczywiście bardzo luźne nawiązanie, bardziej ilustracja muzyki odwołującej się do średniowiecza z dużą dozą improwizacji, bo przecież muzyki średniowiecznej źródeł jako takich pisanych nie mamy, więc możemy jedynie wprowadzić Państwa w taki specyficzny klimat.
Wydarzenie realizowane było w ramach tegorocznego Królewskiego Festiwalu Artystycznego.